Aloha dziki! Oprócz tego, że startujecie w biegu, że startują tam wasze rodziny, całe dzieci, kidsy, to na miejscu jest cała masa różnych atrakcji, z których możecie skorzystać. I są to między innymi cały czas działający wyciąg na Kotelnicy, czy można zjeżdżać również tam na monsterach, takich specjalnych hulajnogach. Można również pojechać na wycieczkę rowerową, można spacerować po górach, można pojechać do Zakopanego, skorzystać z lokalnej kuchni, a także posmakować wszystkiego co najlepsze. Oprócz tego pamiętajcie, że mamy naszą świetną strefę regeneracyjną, z której mogą korzystać cały czas zawodnicy. No i tam możecie spędzić bardzo fajnie czas. Do tego macie ślizgawkę tam na miejscu, a także imprezę wieczorną, podczas której możecie potańczyć, pobawić się z całą masą innych osób, tak jak tego się nie robi na co dzień, bo pod gołym niebem, więc do tego serdecznie Was zachęcamy. Oprócz tych wszystkich atrakcji, które będą na miejscu, a zapomniałem jeszcze powiedzieć Wam o tym, że będzie expo i tam będzie można również trochę połazić, popatrzeć, jakie są najnowsze trendy w bieganiu i nie tylko, a także jakie są super atrakcje również tam na miejscu, więc możecie również z tego skorzystać. Pamiętajcie, że możecie wyskoczyć w każdej chwili za granicę na Słowację, przejechać się, bo to jest bardzo blisko, a także do naszego pięknego Zakopanego, czy pochodzić sobie po Białce lokalnie. Zatem zachęcam Was do tego, że jak przyjedziecie, to się powłóczycie po całym miejscu, skorzystacie jak najwięcej i do zobaczenia. Cześć!